Witamy, witamy. Jesteśmy po meczu dzisiejszym Energa Basket Ligi Arged B M Stal kontra Grupa Sierleccy Czarni Słupsk. osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu trzech przegrana naszej e, drużyny. No i będziemy oceniać, będziemy podsumowywać to wszystko. Na początek nasz e, kapitan e, Jimmy Florence. Pytanie o ocenę tego meczu, co tam się dzisiaj tutaj wydarzyło. Jimmy, so first of all about, about the game. First impressions right now, because it was long conversation between the team and the coach. Also, I, s- I heard that the team talk inside of the locker room. So right now, a few minutes after the game, what you can say?
Yeah, um, we just had a uh, we just had a longer meeting to figure out, you know, what the problem is and what everybody thinks. Um, this happens every season, every team I've been on, um, where we have a really tough moment. Um, we're in a really bad place right now, but uh, we gotta find a way to get right back on track.
Dobrze, Jimmy mówi o tym, że e, tak długo jak gra, no to w każdym sezonie każdy zespół ma taki ciężki moment. My niewątpliwie w takim trudnym, ciężkim momencie się teraz e, znaleźliśmy. Znaleźliśmy. Rzeczywiście była długa rozmowa pomiędzy zawodnikami w szatni po meczu na temat tego wszystkiego, co się dzieje, jak z tego wszystkiego e, wyjść. Jest to ciężkie położenie. Trzeba znaleźć drogę z tego wszystkiego, trzeba jakoś sobie wyjść z tej e, sytuacji. Dobrze, pytanie właśnie o jeszcze w kontekście tego, co tam się działo w końcówce tego dzisiejszego e, meczu, o tą stratę. Jimmy, about this turnover, because I know that the game is uh, four quarter, not only one action, but uh, in this key moment, what happened, how you see the situation right now?
Uh, so our press breaker, uh, Damian got the ball, and uh, he shouldn't have the ball there uh, because like we don't want him to dribble, obviously. So I went and took the ball. Uh, then I was trapped, and I was looking for someone to pass to, but I saw that everybody was really far away. Um, tried to make a pass to J P, uh, really bad decision, and uh, unfortunately that directly cost us a game.
No właśnie, Jimmy opowiada o tej sytuacji tam w tej końcówce tego meczu, o tej stracie. No, piłkę dostał Damian, a nie powinien jej, do, i powinien jej dostać, bo on nie jest zawodnikiem, który w takiej sytuacji powinien mieć piłkę, powinien kozłować. Później on otrzymał piłkę, znalazł się w pułapce, byli tam gracze czarnych, widział, że nasi pozostali gracze są dość daleko, próbował dogrywać do Jamesa Palmera, to się niestety skończyło stratą, no i jak się okazuje, to też kosztowało naszą drużynę dzisiaj tutaj zwycięstwo w tym dzisiejszym pojedynku. Co jest problemem największym naszego zespołu? Jimmy, what is the biggest problem in our team right now? Because during the press conference, coach said it's not about basketball. It's about, it's all about the head, about the mentality. You are experienced player, so
Uh,
how to explain this?
we're just, uh, we're not one unit right now. Uh, we're not, we're not together like this. We, in tough moments, we separate from each other. Uh, but like I said, man, it's, it's a long season. I think last, last season at this point we were maybe fifth, fifth or sixth. So everything's not, it's not over. Um, we'll find a way to get better, and, uh, we'll try our best to bring a championship back again.
Zrobimy wszystko, żeby wyjść z tego kryzysu, z tego trudnego momentu, żeby to mistrzostwo nadal było w Ostrowie Wielkopolskim. Jimmy podkreśla, że choćby nic się nie skończyło jeszcze tak, że przed rokiem w tym momencie sezonu byliśmy na piątym, szóstym miejscu, ale podkreśla też to, że nie jesteśmy jedną pięścią, że nie jesteśmy całością, nie jesteśmy jednością, że w tych trudnych momentach to każdy jest gdzieś tam osobno, każdy gdzieś tam jest odseparowany, no i to wszystko powoduje, że brak tej jedności później przekłada się na tą naszą grę, na te nasze wyniki. Last question, Jimmy, you wanna say something to our fans?
Uh, just, uh, stay with us. Um, continue to support. We're really thankful and happy for the support every game. And, uh, we're not happy at all with how everything's happening. We're trying our best to get better every day, and we will. We will just stay patient, and, um, we're gonna do our best.
Będziemy ciężko pracować, będziemy robić wszystko, żeby być każdego dnia coraz lepszymi. Zostańcie z nami, oni są wdzięczni, oni dziękują za ten świetny doping, który dajecie podczas każdego spotkania w Arenie Ostrów, podczas meczów wyjazdowych. Także bądźmy razem, działajmy razem i, i zrobimy wszystko, żeby te, ten sezon był dla nas jeszcze dobry i udany. Thank you very much.
Thank you.
Tyle, Jimmy Florence.
See you.
Wracamy do Areny Ostrów. Jest z nami James Palmer junior Pierwsze pytanie o ocenę tego meczu. Junior, first of all, about the comment to the game. What we can say? How you see all of this?
I mean, um, we just in the.
Can you take the mic?
I mean, uh, we honestly, we just in a slump right now. I mean, everybody said uh, we just haven't been. I mean, we've been playing pretty good. We just haven't been coming up with the victory. So, uh, what we doing is not enough.
Nie wykonaliśmy dzisiaj dobrze tej swojej pracy, nie zrobiliśmy tego wszystkiego, żeby dzisiaj tutaj y, zwyciężyć. Były dobre momenty, no ale ostatecznie to nie kończy się naszym y, zwycięstwem. Czy oni nas czymś zaskoczyli? Did they surprise us? The opponent team?
No, they didn't surprise at all.
Rywale nas nie zaskoczyli, Junior to podkreśla. So, uh, where is the problem in our team right now? The head, the mentality side, because we've got a lot of skills, we've got a lot of potential, talent, and uh,
Um, I mean, my, my head ain't even <laughs> uh, in the right mind, but, but I don't know, we just we gotta lock in at the right moments, lock in the whole game. Uh, the team make a run. It's like we don't know how to shake back from it, but uh, we gotta find a way to, when, when teams do make their run, sustain the run and, and just keep playing. Um, team make a run that we kinda start thinking too much and, um, and we just not getting it done right now, man. I don't know what to say.
ciężko cokolwiek juniorowi powiedzieć, sam nie wie, co dokładnie o tym wszystkim mówić. No nie może też być tak, że jak rywale mają dobrą serię, no to my później gdzieś tam się rozsypujemy. Nie możemy w tych momentach za dużo myśleć, nie możemy za dużo analizować, tylko trzeba grać, nie można pozwalać na takie e, sytuacje, jakie miały miejsce dzisiaj tutaj w tym pojedynku. No to jest na pewno ciężki, bardzo ciężki moment.
Junior, because it's a very tough moment for a team. From one, si- one side, the season is long. From other side, uh, Jimmy a few minutes ago said that we are not uh, one unit, that uh, we are not all together. How you see this? The chemistry in the team? How to explain uh, every, everything of the...
Uh, I mean, I don't, I mean, I'm, I'm one person. It's hard to explain every everybody's emotions on the team. So uh, that's a tough question. But I, I just, like I said, man, we not getting it done right now, and um, we came in the game third, so uh, it's not like we the bottom team right now. Of course, everybody wanna be first, and, and don't get me wrong, I wanna be first, but uh, uh, tough league and, and good teams each and every night, and we just gotta lock in more. That's I mean, that's all I really can say. We just gotta lock in more. And, I mean, no, no excuses. Um, things get hard. We just gotta lock in even more.
No, nie można, drodzy Państwo, się w tym wszystkim gdzieś tam podłamywać, ale trzeba walczyć, trzeba szukać sposobu. James podkreśla, że ciężko gdzieś to wszystko jest tutaj tłumaczyć, opowiadać. Jemu też ciężko jest mówić o, o wszystkich zawodnikach. Na pewno są problemy. To jest ciężka liga. W tej lidze w każdym meczu rywale walczą mocno. W tej lidze w każdym meczu rywale wysoko wieszają tą poprzeczkę. No i to wszystko sprowadza się do tego, że, że, że trzeba po prostu znaleźć sposób na to, żeby wyjść z tego, z tego kryzysu. So what we should do right now to find the way to be on the right direction?
I mean, I don't, I, <laughs> I honestly don't have all the answers for you, man. Uh, just move on and just keep working hard. Just like I said, we just gotta lock in more. I don't, I don't, um, I'm not really sure. Just gotta keep moving on, working hard. I mean, that's all you can do at this point. Can't think about last game when the next game arrives. So mm-hmm, just keep working hard. I mean, like we work hard in practice. Just in the game, uh, certain moments we just, uh, man, I mean, all I can say is that certain moments we, we not locked in, make certain mistakes at the at the wrong times.
Popełniamy za dużo błędów w tych ważnych, istotnych momentach, nie potrafimy zamykać tego meczu tak, jak to powinno wyglądać. No i James mówi, podkreśla, że ciężko odpowiedzieć na pytanie, co teraz robić, żeby wyjść z tego kryzysu. Z jednej strony mówi o tym, że trzeba ciężko pracować, nie można za dużo rozpaczać, tylko trzeba iść do przodu, no i wyjść z tego wszystkiego właśnie poprzez ciężką pracę. Oby tak było. Thank you very much, Junior.
Thank you.
Tyle James Palmer junior, tyle od nas dzisiaj tutaj prosto z areny Ostrów. Ciężki, trudny, na pewno jest to moment, ale trzeba walczyć, bo jak powiedział kapitan James Florence, sezon długi I poprzez ciężką pracę trzeba wyjść z tego kryzysu, tak to bywa. Droga do sukcesu bywa kręta i ciężka. Także bądźcie z nami, wykonujecie świetną robotę. Razem musimy być jedną pięścią, tak jak to powiedział Jimmy. Oni jako zespół, my jako cała społeczność, jako sponsorzy, jako kibice i spokojnie. To był dzisiejszy nieudany występ, ale teraz wracamy do pracy i oby kolejne mecze były dobre. Ciężka praca przede wszystkim. Dziękuję pięknie i dobranoc.